Ciekawe, czy ktoś się złapał w moją pułapkę. Zaraz zobaczymy. Otóż wybudowałem, moi drodzy, pułapkę. I zaraz zobaczymy, czy ktoś w pułapkę się złapał. Oczywiście, że tak. Ciekawe, kurka wodna, który. <laughs> Otóż tutaj w środku została zostawiona przynęta. Już Haek coś czuje tu wlazł i nie mógł wyjść. Dzisiaj zauważyłem, że jak się zbuduje taki kwadrat i się wskoczy do środka, to trzeba chwilkę chociaż się pomęczyć, żeby z tego wyjść, bo normalnie nie można <laughs> wyjść. I na środku tego zostawiłem worek z okruchami krakersa. I tego worka teraz nie ma. A co to oznacza? Że któryś kurka z was wskoczył bezczelnie, żeby zobaczyć, co w tym worku jest, a później nie mógł z tego wyleźć. Chociaż przez chwilę na pewno nie mógł wyleźć. I widzę, że woreczka z krakersem nie ma. <laughs> Śmieci, co się wyrzuca. Nie, nie, nie. Dzisiaj rano Pikut się złapał i wlazł tutaj, nie mógł wyjść. To widziałem. Ale ja później worek zostawiłem. A to nie były śmieci, to krakersy były. O, proszę. Proszę, proszę. O! <laughs> Wszystko, co wyrzuca się na ziemię, gra traktuje jak śmieci? Aha, aha. <laughs> No ale po co mam wejść do środka, jak nie będę mógł wyjść? <laughs> Wlazło się, to teraz trzeba siedzieć.
<laughs> Ale co jest ciekawe, jak się zrobi wyższe to, to można wyjść. Aha, wylogował się teraz, uwaga. Wiecie jak, o co chodzi, że zaraz się pojawi w tym samym miejscu tutaj w środku. Uwaga, uwaga. O, <laughs> następny gorka. <laughs> Skaczcie do góry, jak kangury, skaczcie do góry. <laughs> Jest złapane złodziejaszki, kurka wodna. <laughs> Złapane złodziejaszki, pięknie, pięknie. Znaczy, ja mogę rozwalić ścianę i od razu wyjdę, nie? O, udało się w końcu wyjść temu. <laughs> Jak będziesz grzeczny, to dostaniesz trochę wody, trochę jedzenia. No, stąd nie dorzucisz do wody. Chyba że się znajdzie złodziejaszek, co ukradł drewno bobru. Aha. Mhm. Już, już. Wejdź do nich, ale ja nie wejdę, później nie, nie będę mógł wyskoczyć, co ty? O! Jest w, ko- <laughs> w końcu, dobra.